Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną szalony, szalony, <laughs> szalony, szalony reporter. E, znajdujemy się na gali Wotore. E, ciekawe zestawienie e, Marcin Najman oraz Paweł Jóźwiak. Jak oceniasz szanse Marcina i Pawła?
Wiecie co, ja generalnie nie... Dzień dobry Państwu. Eee, mojej szalonej, najpiękniejszej e, reporterki. Wiecie co? E, w, nigdy nie obstawiam, a obstawiłem. Ponieważ mi wiele moich znajomych dzwoniło, że ej, weź tam dopytaj, weź tam dopytaj, bo jest jakiś dziwny kurs, że jakby na Jóźwiaka, że Najman przegra, a ludzie uważają, że jest odwrotnie, że można zarobić. Ja się kompletnie na tym nie znam, ale obstawiłem wszystkie pieniądze, których nie umiałem wypłacić z Betclica, bo jestem takim kurwa boomerem, że rok temu, przysięgam ci, rok temu wpłaciłem i wygrałem. Wtedy co Arek walczył z Starym Murańskim dawno, dawno, w, li w listopadzie. I tak, i tak mi to się działo i mówię, dobra, coś z tym zrobię, bo nie umiem wypłacić. I obstawiłem na Najmana. Także chyba myślę, że wygra. Nie no, kurde, no wiecie co? Najman jednak, co by o nim mówić, jakieś ma doświadczenie w walkach, chociażby w klepaniu, to już jest doświadczony, a Jóźwiak chyba to jest jego pierwsza walka, dlatego myślę, że i po tym face to face, wiesz, jak oni się tam spieli, to było widać po Jóźwiaku, że on jest bardziej wystraszony, że on taki był, ja pierdolę, o co tu chodzi, czy my się będziemy bić? I tak myślę, że Marcin.
Okej. Jest, jak jesteśmy już przy spinach, ciekawi mnie, czy bliżej tobie do spiny z Kasjuszem czy z Murańskimi?
A Kasjusza przed chwilką widziałem w hotelu.
Właśnie, bo on tu ma być w ogóle.
I kurwa mać, i tak patrzę, o Kasjusz, bo jestem w hotelu tu, gdzie jakby zawodnicy i tak dalej. I no i chyba Kasjusz też tam jest, bo to jest hotel, gdzie zawsze biorą, zawsze bierze tam Prime e, przed konferencjami, a w niedzielę jest Prime, więc oni już pewnie będą mieszkać. I Kasjusz jak mi zobaczył, to cześć, piąteczka i pogadaliśmy za chwilę i tak pogadaliśmy o nocy, to ja tak, o kurwa. <laughs> Myślałem, że to będzie inaczej wyglądało. Przysięgam. O no to cześć tego byku, tu tego, a tu bus na ciebie czeka, ja zaraz przyjadę, piąteczka i poszedł. I ja tak mówię, aha, dobra.
Czyli zdziwiło cię jego zachowanie?
Zdziwiło, zdziwiło, bo, ale chyba Kasjusz tak mamy, mówiliśmy w ostatnim programie z Arkiem, że, bo było też taka jakaś tam spina była, a na po Prime był after i tak samo Kasjusz podszedł i gadał, mówi, ja internet to internet, tam wyście powiedzieli, a ja odpowiedziałem, ja po, tak,
Też słyszałam, któraś osoba mi już to mówi, że Kasjusz oddziela właśnie to, co się dzieje w internecie, poza prywatą.
tak,
I, i jak ty to oceniasz?
tak, tak, jest, jest to dla mnie kurwa dziwne, czy wiesz co, to może to nie jest złe, no bo jednak kurwa jak my się kreujemy i muszą być te dymy i tak dalej, to po co je przenosić na grunt prywatny, a z drugiej strony wiesz, jak kogoś nawet wyzywasz, to mi się tak głupio z nim kurwa przybijać piątkę, ale nie wiem, może ma taką taktykę. On wtedy tak powiedział, że myśmy powiedzieli coś w internecie, więc on odpowiedział, a na żywo jest inaczej. No i dzisiaj to jest znowu tak samo zrobił.
Odwołane Casino Star, myślisz, że to w jakimś stopniu zasługa Kasjusza?
O, pierwszy wywiad z... Nie.
Tak, w ogóle przed chwilą się o tym dowiedzieliśmy wszyscy, więc drodzy Państwo, świeże informacje.
Tak, tak, tak. Break news, break news, kurwa, T V N dwadzieścia cztery.
Tak, a tutaj pierwszy prowadzący konferencji.
I pierwszy gość. A, ja, ja w ogóle
No, więc może coś byś...
Wszedłem, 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 a w ogóle tutaj jak wszedłem yy, i tak pytam, wszedłem dopiero co i pytam, gdzie jest moje miejsce i gdzie oni, chodź, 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 chodź się chodź, masz studio. A tu studio jest jeszcze na, widziałaś, ja stałem tam na środku areny.
No. Tak.
Jak mi zaczęli, ja naprawdę nie wiedziałem, o co chodzi, zaczęli mi słuchawkę wkładać w ucho, myślałem, że będę ochroniarzem chyba, ale mówią, nie, no kurwa, wychodzisz tu. No dobra, to się tam pogadałem. Wiecie co, no, dla mnie to jest dziwne, kurwa, dla mnie, znaczy, jest, y, Casino Star tłumaczy tym, że zaczęło być dużo wejść, no bo faktycznie im bliżej eventu, tym było dużo wejść i dlatego algorytm wychwycił. Aczkolwiek kurwa dzień przed, wiesz, dzień przed eventem, że akurat ministerstwo to wyłapało, ja rozmawiałem z prezesem, więc mam wiadomości z pierwszej ręki przez telefon i on powiedział tak, Tomek, yy, nie mów tego, zaraz to powiem, a później na końcu powiedział, albo mów. Yy, oni wysłali prawnika do ministerstwa, dzisiaj oni w ogóle w nocy z tym walczyli, no w nocy no, nie powalczysz za wiele, a dzisiaj ich prawnik czy prawnicy byli w ministerstwie i jedną informację, którą mam i mogę przekazać, to że nie ktoś, bo były głosy, że ktoś zgłosił, ktoś nie lubi tak mówić, że tam może Kasjusz, może ktoś, no Kasjusz na pewno nie, ale że ludzie pozgłaszali, nie. Im y, oficjalny komitet ministerstwa był taki, że to nie właśnie ludzie, tylko algorytm wychwycił przez dużo wejść, już zaczął tą stronę, więc, więc y, wychwycił to, i, ale oni, oni w sumie wiedzą, że to nie jest hazard, ale do jutra tego nie odblokują. No i kurwa, no Polska to jest piękny kraj. Jeżeli tak jest naprawdę, to wiesz, no wkładasz kupę pieniędzy, poidą ci miliony i nagle algorytm, który wiadomo, że zrobił głupotę, ale i tak nie będzie eventu.
I teraz patrz, oni zapłacili za całą halę, wynajętą na jutro. I teraz pytanie, co będzie dalej?
Wiesz co, prezes mi powiedział, a ja wam, że powiedział, że w styczniu będą to robić. Szkoda mi ich, wiesz, szkoda mi ich, ja brałem w tym jakiś tam udział, ale to tak kurwa, jak brałem w tym udział, to tak trochę im kibicuję, żeby to wyszło, wiesz, no bo jak w czymś maczałeś palce, to fajnie jakby, jakby coś z tego było, a nie to padło, nie był kolejny Alkomaster. Tam są fajni ludzie, ja im kibicuję.
A jak z wypłatą, jak już wspomniałeś, wspomniałeś o Alkomaster?
Mm. Czekam.
Okej. Myślisz, że...
Znaczy mam nadzieję, mam nadzieję. Jeżeli nie, to się o tym dowiecie, bo ja też, kurwa, no nie pozostawię tego, wiecie o co chodzi. Ja wykonałem swoją pracę, lepiej czy gorzej, ale wiesz, w warunkach masz wykonać tą pracę, jak wykonujesz ją źle, to mogą ci nie wziąć drugi raz, ale generalnie za tą pracę należy się wynagrodzenie. Nie dostaliśmy, ale ja nie chcę w tym momencie, to nie jest hejt. Po prostu jeszcze nie, no nie poszedł przelew i tak dalej. Też mnie prezes zapewnił, że
Okej, czy już okres terminu przelewu minął?
tak, ale generalnie wiesz co, on był jakoś tak teraz, a to wiesz, parę dni przed tym i jeszcze mi się wyjebała ta strona, jakoś miał przyjść teraz. Ja, ja naprawdę w tym momencie nie hejtuję. Zacznę hejtować, jeżeli nie przyjdzie w przyszłym tygodniu, kiedy już emocje im opadną. Nie mają co robić, no bo kurwa, nie odbył się event i tego przelewu ktoś tam nie wyśle, no to wtedy się cały internet dowie, ale na razie ich nie hejtuję, po prostu sobie czekam. Mam nadzieję, że będzie okej.
Oceniasz powrót Marcina Najmana?
Kurwa, siedemdziesiąty, osiemsetny powrót Marcina Najmana i jego dziewięćsetna walka, kurwa, ostatnia.
Chodź, zakończenie i rozpoczęcie walki.
No nie wiem, wiesz co, Marcin Najman, ktoś ostatnio powiedział i bardzo mi się podoba ten cytat, że Marcin Najman ma czarny pas w jednej dyscyplinie, marketingu. I tu troszeczkę jest, bo w żadnej sztuce walki, przecież on kurwa się nie umie bić, znaczy wiesz, ja nie mówię, że na przykład by mnie nie najebał, bo to jest duży chłop, może by mnie najebał, ale to nie dlatego, że się umie bić, tylko jest po prostu kurwa większy.
Ale, ale wiesz, on, on, on został mistrzem federacji, które sam zorganizował i zawodów, które sam zorganizował, gdzie startowało dwóch zawodników, w tym kurwa on i jego żona na przykład. I ma tych pucharów, robi sobie zdjęcia z tymi pucharami, to wygląda w sumie jak kurwa w podstawówce były takie gabloty przed y, salą W F u. On tak robi, bez kitu, bez kitu jakby wypierdolił gabloty z podstawówki, tak to wygląda, więc nikogo nigdy nie pokonał, ale z drugiej strony wiesz, zawsze o nim głośno słychać i powiem wam więcej, że to jest a propos Kasja i oddzielenia internetu od tego. Kasjusz jest taki sam, tylko to wyzywa, tu nie. A Najman, bo ja go spotkałem i rozmawiałem z nim, miałem dłuższą czas okazję z nim rozmawiać, jakśmy nagrywali u Jaśka tego z Wotore program i Najman był następny i chwilę siedzieliśmy w kuchni, gadaliśmy dłuższą chwilę. To jest kurwa normalny gość. On fajnie normalnie gadał, tam były niekringe'owe dowcipy, taki wiesz, a odpala się kamera, nie wiem czy on robi specjalnie. Kurwa, on chyba jest potrzebny temu internetowi i nam.
Marcin Najman wczoraj skomentował też zachowanie rodziny Murańskich. E, jak ty się wypowiesz?
Nie chciałbym się o nich wypowiadać. Ja wiem, że tutaj stoi czy nie? Stoi. Podobny. Właśnie mówił, że mówił o Cichym, a to jest jego brat bliźniak, na pewno.
Cicho!
sto procent, sto procent. To jest Michał Cichy.
Nie Cichy, teraz Habibi, teraz Michał Cichy Habibi.
<laughs> Wiecie co? Kurwa, nie chciałem o tych ludziach gadać, no ale dobra, jest sprawa, o którą też mnie pytano i tutaj, bo gadałem z... Ja bardzo, ja uwielbiam Roberta Maruszaka, ich trenera. Po prostu strasznie lubię tego gościa, bez kitu, strasznie go lubię. I teraz też z nim rozmawiałem, a propos właśnie wygonienia starego z Gdańska z treningu.
Okej, a czy wcześniej miałeś z nim taki sam kontakt jak teraz, czy on się polepszył?
Ja miałem z Robertem? Ja miałem taki sam, wiesz co, ja ci powiem historię. To był gość, ja go nie znałem, byłem na pierwszej konferencji Fame lata temu, no nie, no kilka konferencji Fame temu i tak sobie stałem, nikogo nie znałem, tak sobie stałem i on podszedł, mówi, czy mogę sobie zrobić zdjęcie i dalej nie wiedziałem kto to. Zrobiłem sobie z nim zdjęcie i za chwilę patrzę, a ktoś z nim robi wywiad. I ja mówię, kurwa, znany gość sobie ze mną zrobił zdjęcie, ja jebie. I go, ale on bardzo fajnie mnie podszedł, tak wiesz, że mnie lubi, że jest moim fanem i tak dalej. I my się bardzo lubimy, serio, my się bardzo lubimy, rozmawialiśmy, nawet jak on trenował Jacka, rozmawialiśmy, tylko to był rozmowa na temat, no kurwa, słuchaj, ja jego trenuję, jestem jego trenerem, więc nie ma absolutnie możliwości, żebym coś powiedział czy podpowiedział, ale normalnie rozmawialiśmy i ta, jest, naprawdę ja go, ja go darzę ogromną sympatią i teraz widziałem jego mega rozgoryczenie o tym, jak się z Jackiem rozstał, jakie tam są jeszcze właśnie niezapłacone rozliczenia, jakie tam są, jaki tam jest kurwa syf, jaka tam jest żółć między nimi, a on naprawdę się za nim wstawiał i on naprawdę się w porządku zachował co do Jacka, mimo że go personalnie mógł nie lubić, ale jest jego trenerem i to oddzielał. I teraz no go spytałem, on mówi, że no nie chce mu się nawet kurwa gadać. A propos
Jak oceniasz ich zachowanie? Względem Roberta.
względem wszystkich, względem całego świata, względem kurwa...
Myślisz, że nie stać ich na to, by go opłacić?
To nawet ja nie chcę mówić teraz o opłaceniu, bo Robert, ja mówię, jak tam rozliczyli się, on, on tak powiedział, no bo z gestów widać, że nie, ale ja nie chcę w to wnikać, bo też nie wiem, czy Robert sobie tego życzy, więc nie, nie chcę, nie chcę tego mówić i nie chcę wywlekać tych spraw. Ale kurwa, no on się zachowuje źle w stosunku do wszystkich, więc kurwa, co, co, co my jesteśmy zdziwieni w stosunku do Roberta, aczkolwiek do niego powinni być, ponieważ jak oni byli w Gdańsku, to mnie dochodziły słuchy, że robili syf wszędzie i zawsze było dzwonione, bo Robert jest znanym, liczącym się gościem gdzieś tam w Gdańsku, nie mówię jakimś półświadku, ale generalnie jest dobrym trenerem i tak dalej. I Robert mówi zawsze, słuchajcie panowie, oni trenują u mnie i koniec, i cisza, i, i trenują u mnie i, i, i na razie jakoś im to wybaczamy. I wiem, że on naprawdę jakby pracował na to, żeby Żeby ich ten, poprawić ten obraz. Ja wiem, jak ze mną rozmawiał. Mówi, Tomek, my się lubimy, ale ja trenuję Jacka. Nie ma w ogóle żadnych kurwa mowy. I naprawdę, mówię to, kurwa, daję sobie rękę obciąć, że tak było. I teraz jak widzę, jak, jakiemu jest przykro z tego powodu, jak to się skończyło, no to jest kolejny kurwa syf, który zrobiły te osoby. No.
Dziękuję tobie bardzo za rozmowę. Jest już mega zimno, więc mam nadzieję, że możemy się iść schować do środka.
Tak, bo Michał Cichy tam coś pokazuje, że mnie wyzwał na walkę. Się chowa za tą kamerą.
Dzięki, Tomeczku.
Pa!